Siemaneczki, siemeczki, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście Mr. Chudy, dzisiaj g4skins. Oczywiście na starcie przypominam, że z kodem MRCHUDY macie 5% bonusu do wpłaty i darmową skrzyneczkę na start, jeżeli osobą pełnoletnią jesteś. Dzisiaj mamy 5319 zł na otwieranie tutaj sobie skrzyneczek takich fajnych. Na początku może otworzymy sobie, nie wiem, taką skrzynkę Ginolda. Skrzynkę Ginolda, tak trzy sztuki skrzynki Ginold. Na początek, jak mi się wydaje, że jak najbardziej możemy sobie otworzyć. Bayonet jakby poleciał, to by był bardzo ciekawy. No nie jesteśmy na plus tej skrzyneczki, więc sobie przejdziemy od razu do Case Battle. Do Case Battle sobie przejdziemy od najdroższych. Jaką tutaj battle by sobie tutaj stworzyć? A damy sobie Merganiego. Merganiego, Amara i Nuclear dwa razy. Jak najbardziej taką battle możemy sobie zrobić za 814 zł. Dobra, bota mamy, batla 814 pelenów. Skrzyneczka Mergani leci jako pierwsza. No, nie jest to najlepszy dropik z tej skrzyneczki, mi się wydaje, 88 groszy. Ale mamy emeczkę za 224 zł z Amara, więc jest git teraz, żeby z Nukleara coś poleciało fajnego, ale to nam, żeby poleciało coś fajnego. To nam musi polecieć, nie tej oponentowi, no i chyba i tak to przegraliśmy. No przegraliśmy tą battle. Przegraliśmy tą battle, przegraliśmy tą battle. Dobra, trzeba stworzyć po prostu, że tak powiem, kolejną battle. No nie można się, że tak powiem, nie można się poddawać, tak? Nie można się poddawać. Trzeba lecieć dalej, raz na wozie, raz pod wozem. Jak to się tutaj mówi. Exclusive. Proszę bardzo, 4 skrzyneczki Exclusive. Premium 3. 808 zł batla. Tworzymy. Bot Crusher dołączył do naszej batelki za 800 zł. I zostało nam 3300 zł tylko. 3600 zł, jak to przegramy, więc musimy tą battle wygrać. Tą battle trzeba tutaj wygrać. No bardzo ładne dropy z tej skrzynki Exclusive lecą jak na razie. W sensie, no nie za dobre, bo skrzynka kosztuje 112 zł, a nam dropią skiny za 75 zł i teraz za 13, no to jednak nie jest za dobrze, jednak nie jest za dobrze. Ale mamy kołaczka za 107, to już jest lepszy dropik i skrzyneczki premium. Skrzyneczki premium, mamy Gloczka. Mamy Gloczka za 23 zł. Coś mocniejszego. Z tej skrzyneczki bym poprosił takiego Glock Fade na przykład. No 180 zł. Okej. Ostatnia skrzyneczka premium, USP Kill Confirm. I już myślałem, że TMK będzie kosztować z dwa koła, nie? I już myślałem, że to przegramy, ale wygraliśmy jak najbardziej 1122 złote jesteśmy Zyskaliśmy, więc sobie oczywiście to sprzedajemy. Sprzedajemy to sobie. 4700 zł nam zostało. Więc trzeba kolejną battle jakąś zrobić. Desert Hydra może taka. Desert Hydra i Into to the Jungle, tak dwa razy, 2200 zł batelka tworzymy. Mamy oponenta, dołączył nam tutaj kolega. Skrzynka Desert Hydra za prawie tysiaka, żeby tutaj po... No jakby te rękawiczki poleciały, no. Into the Jungle, proszę, Into to the Jungle, ale to nam, żeby ten... Ale dobra, nie, on jest o niewiele droższy ten Huntsman tylko. O niewiele droższy. Mamy Digla Blaze'a za 3000 zł. Desert Deagle Blaze. <laughs> 6162 zł wygraliśmy sobie z tej battle. Już myślałem, że to przegramy, nie? A tu taki drop. Tu taki drop poleciał. Taki drop. Jo. Sprzedajemy to sobie od razu. Sprzedajemy to sobie i zrobimy jeszcze jedną battle. Zrobimy jeszcze jedną tutaj battle. Shadow Fade. Shadow Fade dwa razy, 4000 złotych. Mamy Botchada, skrzyneczka Shadow Fade dwa razy. Skrzyneczka Shadow Fade. No to nie jest droższe, Shadowgery nie są droższe od Paracorda, to jest Paracord chyba nie, to jest Survival. Flip Knight nam jeszcze leci, ale tego nie wygraliśmy chyba, co? Wygraliśmy to! Wygraliśmy to! Co jest? <laughs> Co jest? Ale tu tak niewiele wygraliśmy. Bardzo niewiele brakowało, żebyśmy tą battle przegrali, nie? Niewiele bardzo brakowało. No dobra, sprzedaję to sobie. Sprzedaję to sobie. Wszyściutko sprzedaję. Mieliśmy 5000 zł, mamy 10 koła, więc widzu, ja cię oczywiście żegnam. Pamiętaj, że z kodem MRCHUDY masz 5% bonusu do wpłaty i darmową skrzyneczkę na start. Łapeczka w górę, subskrypcja z dzwonkiem mile widziana i trzymajcie się do następnego. Yo.